Właśnie zamartwiania się. Niektórzy się boją, że będą mieć kogoś mniej. Ludzie też zamartwiają się niektórzy, ponieważ uważają, że coś nigdy się nie zdarzy, albo że zawsze się będzie dziać. Prawda? Człowiek się boi, któremu na przykład nie udały się dotychczas związki, że zawsze mu się będą nie udawać. Człowiek się boi na przykład, który teraz cierpi, bo cierpi na jakąś chorobę, że ten ból nigdy nie przeminie. Że zawsze będzie z nim. I mamy swoje ulubione sposoby. Wy też macie, każdy z was i każda z was. I chciałbym teraz, żebyście w tym ćwiczeniu zapisali te sposoby. Żebyście je odkryli, stali się świadomi tego, co najczęściej wywołuje w was negatywne emocje. I nie mówcie, że inni ludzie, bo inni ludzie nie mogą w was wywołać negatywnych emocji. Tak jak to dzisiaj Janek powiedział. No jakby mały pięciolatek do niego podszedł i powiedział: